Wielu z nas nosi w sobie wiele dobrych wspomnień związanych z dawnym Margonem. Ci, którzy zaczęli w Margonem grać dużo później, powinni wiedzieć, że niektóre miejsca zapadały w pamięć na długo, a ich odkrywanie i eksploracja były dawniej nieodłącznym elementem gry. Aspektem, który dziś już nie jest tak istotny. Sosnowe Odludzie to jedno z tych kultowych miejsc, które my, gracze, mijaliśmy w drodze do Tuzmer, gdzie padaliśmy z leszem stapiającym się stołem na księżycowym wzniesieniu. Dlatego koło tego miejsca nie można było po prostu przejść obojętnie, tym bardziej, że wzbudzało ono naszą ciekawość ilością jaskiń znajdujących się na powierzchni. Obecnie gra przechodzi wielki rework, który z założenia ma uporządkować wszystkie przedziały i ujednolicić ekspowiska, czyniąc je łatwiejszymi i mniej wymagającymi. W mojej opinii jednak takie zmiany sprawiają, że Margonem traci swój unikalny charakter z przeszłości, tę nutę wyzwania i satysfakcji, którą mogliśmy czerpać z mozolnego zdobywania poziomów w mniej oczywistych miejscach i niepewnej turowej walki z grupkami potworów, które kiedyś wymagały naszego zaangażowania. Ja sam o Sosnowym Odludziu dowiedziałem się po raz pierwszy, oglądając jeden z niedostępnych już filmów Zahaka, w którym to postanowił on podważyć mit tropiciela jako ówcześnie najlepszej profesji, wybierając się na 53 poziomie w dosyć przyzwoitym ekwipunku, by ekspić na Vermontach i pszczołach, wcześniej prawie padając potrójną grupą grafitowych pum na wejściu. Sosnowe Odludzie było i jest ówcześnie miejscem, w którym znajduje się największy kompleks jaskiń w grze, mimo tego, iż część z nich została już wycofana, od którego bardziej zawiła była chyba tylko sama Ingotia, zwłaszcza gdy gdzieś na auli zrespił się jakiś hero eventowy i trzeba było na niego dojść. We wnętrzu tych jaskiń można było spotkać naprawdę wiele rzeczy, o których mam zamiar opowiedzieć w tym filmie. Jednak na samym wejściu w oczy rzucał nam się skunks, puma i pszczoły. W lewym górnym rogu mapy znajdowało się przejście do jaskini flamdowej. Pszczoły były idealnym zamiennikiem dla wiecznie obleganych koboldów znajdujących się niedaleko Nithal, dla tych, którzy wiedzieli, jak na nie dojść. Ekspowisko to składało się z pszczół robotnic, pszczół żołnierzy oraz pszczół królówek. Specyficzne dla tych grup potworów było to, że żołnierze zadawali obrażenia od trucizny, a pszczoły królówki przez status elity i kilka poziomów przewagi potrafiły sadzić dosyć mocne ciosy krytyczne i anihilować tym skutecznie słabszych graczy. Zwłaszcza iż występowały one w dosyć licznych grupach, przeważnie 3- lub 4-osobowych, w jaskiniach flamdowych. Ich szablon łupów składał się wyłącznie z plastrów miodu, które leżały również porozrzucane po wszystkich okolicznych jaskiniach, gdzie pszczoły występowały. Należy pamiętać, że kiedyś dla wielu graczy dostęp do dobrych mikstur leczniczych nie był aż tak powszechny. Same mikstury przez małą ilość zajmowały dużo miejsca w ekwipunku i szybko się kończyły, przez co alternatywa w postaci plastrów miodu pozwalała w wielu przypadkach nie schodzić nam szybko z ekspowiska po to, by uzupełniać ich zapasy. Wielu z Was tego pewnie nie wie, ale istniała także spora jaskinia z pszczołami, która znajdowała się w grocie Gerden P3. Grota Gatol była ogromnym zawijasem, który prowadził aż do impów znajdujących się w kopalni Giriel Uzbat P5.
Wejście do niej blokowały jednak silne grupy galaret, które nie były możliwe dla większości do pokonania na niższym poziomie, czyniąc z tego miejsca swoiste puste ekspowisko na wyłączność dla tych, którzy mogli liczyć na pomoc kolegi. Obecnie pszczoły zostały przeniesione w okolice wioski pszczelarzy i są częścią porzuconej kopalni, w której kiedyś można było kopać miód na eksport po krainie Margonem. Jednakże, jak wiemy z questa, podczas jednego z fedrowań jakiś niebezpieczny gatunek wydostał się spod ziemi i przegonił górników na dobre. Można by założyć, że są to te same pszczoły z Sosnowego Odludzia, które wyemigrowały w okolice Ithan, aczkolwiek nie ma na to żadnych dowodów. Nawet jeśli, to w obecnej formie nie przypominają one już tych pszczół, z którymi mieliśmy do czynienia kiedyś, bo w porównaniu do przerośniętych insektów leżących gdzieś daleko na dzikim odludziu, <laughs> otrzymaliśmy zmutowane czerwone pszczoły tuż obok miasta. Czemu Straż Ithan nic z tym nie zrobi? Czy nie jest to zbyt duże zagrożenie dla miasta? Tegenaria domestica, inaczej kątnik domowy. Takie same, albo ich pokręcone, powymyślane wersje można było spotkać również w Margonem. Pokątniki to potwory, które tak samo jak pszczoły można spotkać nadal w jaskini na zapomnianym szlaku. Tyle, że przypominają one bardziej tarantule niż małe pajączki, które wciąga się odkurzaczem podczas sprzątania pokoju. Na dawne pokątniki można było się natknąć na trzecim, piątym i siódmym poziomie Rachminowej jaskini oraz podziemnych rozpadlinach P3. Dojście na poziom piąty wymagało niestety pokonania Vermontów, co jak w przypadku pszczół utrudniało dostęp do znacznie lepszej części tego ekspowiska na niższych poziomach. Dawne pokątniki dzieliły się na trzy rodzaje: pokątnik karminowy, pokątnik mglisty oraz pokątnik ochnowy. Zdobyć z nich mogliśmy jad pokątnika oraz młode pokątnika, które było jednym z przedmiotów bez wartości, którego osobiście nie cierpiałem zdobywać.
Pająki za 7 sztuk złota, no. Kurwa, ale pieniądze, nie myślałem.
Warto jednak dokładniej przyjrzeć się nazwie ochnowy, gdyż może ona mieć związek ze słowem osnowa z języka polskiego. Samo określenie ochnowy używane jest do opisu czegoś, co ma związek z tą rodziną roślin, na przykład drewna pochodzącego z tych roślin lub cech charakterystycznych dla tej grupy botanicznej. Tak więc możliwym też jest, że ma to jakiś związek z całą tą dziwną fauną, jak i roślinkami występującymi na terenie całego sosnowego odludzia. A można do nich zaliczyć.
Fungi lotni, rokotnik pabieda, skałogryz bełtający, bąblowiec pląsający, nitrilian oranżowy, azbestnik tytanowy, psotnik błękitnawy.
Niektóre z nich posiadały efekty leczące, inne były trucizną, a część z nich losowo dodawała bądź odejmowała losową część HP w określonym pułapie. To, co jednak w tych roślinkach ciekawe, to ich wartość. Łupy z potworów były rzadkie i niewiele warte, a przecież kiedyś 5K piechotą nie chodziło. Za taką kwotę można było się z 5 razy teleportować do Tuzmer. No dobra, może 3,5 raza, jeśli odliczymy od tego prowizję sprzedawcy. Ale jeśli o Tuzmer już mowa, to znajdował się tam ktoś, kto poszukiwał właśnie takich maćków zbierających roślinki do wypraw w niebezpieczne okolice, po to, by gromadzić materiał badawczy. Wiecie, kogo mam na myśli?
Alchemik Seridiusz poszukiwał pomocnika do badań nad galaretami w Sosnowym Odludziu. Oprócz pokonania galaret oczekiwał on od nas pozbierania tych wszystkich ciekawych roślinek, o których mówiłem wcześniej. Ciekawe, czy zdał sobie sprawę z tego, że jedna z nich wyrosła mu na podłodze przez te wszystkie eksperymenty. Same galarety są jednak dosyć ciekawym zjawiskiem. Poza standardowymi wariantami galaret rozrzuconymi po jaskiniach w prastarej kopalni Eroch P5, mogliśmy natrafić na przezroczyste galarety z poziomem 51. Kto to wymyślił i dlaczego? Nie mam pojęcia. Tym bardziej wydaje się to być bez sensu, zważając na to, że parę mapek wcześniej były pszczoły czy nawet pokątniki.
O, widzicie, tu jest morska galareta, na przykład 69 poziom i łatwo się pomylić, jeżeli lecicie tak hurtem.
Co gorsza, ten wariant nie posiadał żadnych lotów, a galarety w szablonie łupów posiadały naprawdę fajne przedmioty, takie jak teleporty czy dobre elementy ekwipunku. W czasach, gdy unikat coś znaczył. Przeglądając Waybacka udało mi się natrafić na te same warianty przedmiotów z galaret w różnym ubarwieniu mazi, które nie występowały w grze. W pierwszej chwili pomyślałem, że ten sam łup miał spadać z różnych galaret w różnym kolorze. I nie wydaje się to być zbyt odległe od prawdy, biorąc pod uwagę, że na przykład jeśli weźmiemy sobie takie dawne czerwone orki, to tam każdy ork miał określony szablon łupu do tego stopnia, że magowie dropili itemy na maga, a wojownicy itemy na woja. Inne warianty galaret występowały także w mokrej grocie znajdującej się w zapomnianym szlaku, a w jaskini na drugim poziomie rezydowała tam dosyć zapomniana elita, Kraken, posiadający 63 poziom doświadczenia. W swoim szablonie poza zwykłym neutralem nie miał on innych łupów i był takim samym randomowym przeciwnikiem jak wilkołak z kopalni w Karkahan, który nie posiadał łupów w szablonie. Psst, on dalej tam jest. Skąd jednak wzięły się galarety w jaskini na zapomnianym szlaku? 3 marca 2020 roku miała aktualizacja tego miejsca, bowiem do gry została dodana nowa elita, druga, Agar, a wraz z nią Kraken opuścił mokrą grotę i zaszył się w najgłębszej z prastarej kopalni Eroch. Nim to jednak nastąpiło, pod wpływem czyjegoś zaklęcia kontrolnego próbował on szarżować w stronę Tuzmer, sunąc głównym traktem. Do walki z nim zostali wysłani adepci, szkolący się u swoich mistrzów profesji. Kraken był jednak wyjątkowo silny, a oni bardzo niedoświadczeni. Ich oręż nie był w stanie nawet skrzywdzić bestii, przez co wielu z nich musiało zakończyć swoje życie w straszliwych męczarniach.
Co jest? Co tam się znajduje? Nie obawiajcie się, towarzysze! Otwórzcie się i uwierzcie w potęgę Nikantosa, a nikomu z was nic się nie stanie. Pokonanie tej bestii to moment prawdziwego testu dla naszej profesji. Jeżeli zawiedziemy, to żaden z nas nigdy tak naprawdę nie stał się łowcą, magiem czy tropicielem.
Lecz jednemu z nich udało się odnieść sukces. Jego ostrze zdołało przebić się przez ochronną barierę Krakena, przerywając tym samym nić kontroli nad bestią, która bez wyraźnych rozkazów wpełzła i zaszyła się gdzieś w mokrzejszych częściach jaskini. Krakena sami mogliśmy później odnaleźć i pokonać, a w jego wnętrznościach, poza pozostałościami rynsztunku poległych adeptów, mogliśmy odnaleźć dwa heroiczne naszyjniki. Jeden z nich miał być stworzony z nieznanego dotąd stopu metali, dokładnie tego samego, z którego wykonana była błyskotka jednego z otchłannych demonów, Ammusa. Czy to rzeczywiście przypadek? A może stali za tym najbardziej wtajemniczeni członkowie sekty z Nithal? Możemy tylko snuć domysły. Jeśli chodzi o historię Krakena, to tutaj ten wątek się urywa. Lecz innych informacji dostarczają nam naszyjniki z Agara, dzięki którym możemy rozszyfrować dalszą część historii Galaret. Przekleństwo wiedźmy. Amulet ten wspomina o rzekomym portalu, który został otwarty po uwięzieniu Galaret przez chciwych badaczy, którzy chcieli zapewne mieć dostęp do zasobów żywej tkanki pod kontrolą. Oczywiście sytuacja wymknęła im się spod kontroli, galarety rozlazły się wszędzie, a Agar przedostał się do mokrej groty. A po rzekomym portalu nigdzie nie ma nawet śladu. Wiem, bo sprawdzałem wszystkie jaskinie, lol. Czym jest jednak agar i skąd się wziął? Sam gatunek galaret najpewniej nie pochodzi z Margonem. Ich obecność zawdzięczamy piratowi Jimowi Kuternogiemu. Jim Kuternogi był jednym z wielu piratów siejących postrach na morzu wśród statków kupieckich. Gdzieś po śmierci swojego ojca i tym, jak udało mu się obrabować wyspę Białych Latawców, na wyspie oddalonej mile od Tuzmer odnalazł on dziwny i mający zalążki własnej świadomości twór.
Nie brać jeńców.
Nazwany Agarem, podróżował on z nimi po świecie jako pokładowe zwierzątko, powoli dorastając. Aż podczas któregoś z powrotów do kryjówki piratów, ulokowanej w prastarej kopalni Eroch, jego instynkty wzięły nad nim górę i pożarł on swoich właścicieli. Substancje odżywcze, które pozyskał z ich ciał, pozwoliły mu zwiększyć liczebność swojego gatunku, zaludniając tym samym puste kopalnie. I to najpewniej wtedy, gdy w niedługim czasie zdano sobie sprawę z zagrożenia, jakie stanowią galarety, uwięziono je w jaskiniach Sosnowego Odludzia. Zabierając się za ten wątek, nie sądziłem, że lore galaret w Margonem sięga tak głęboko. Lub sięgało. Obecnie nie ma już możliwości przedostania się do prastarej kopalni Eroch, a jedyna wzmianka o niej tkwi w opisie czaszki jednego z piratów wlepionej w ciało Agara. Zapuszczając się coraz to niżej, w głębsze poziomy jaskiń, poza krwiożerczymi galaretami, mogliśmy natrafić na więcej wrednych robali, w tym wypadku Vermontów. Napotkać je można było przemieszane z pszczołami w podziemnych rozpadlinach P3. Było tam kilka solidnych grupek i przejście to prowadziło do impów, lecz większe skupisko Vermontów znajdowało się dalej, zupełnie po drugiej stronie, w rachminowej jaskini P4, przepaściach, gdzie im niżej zeszliśmy, tym nowsze gatunki tych insektów mogliśmy spotkać. Jak na klasycznym ekspowisku nie mogło zabraknąć potwora, który zadawałby obrażenia od trucizny po to, żebyśmy nie czuli na ekspie się zbyt pewnie. Jad Vermonta, jak dobrze mniemam pokwasa, jest jednak jakimś trolem ze strony twórców tego ekspowiska, ponieważ zamiast zadawać obrażenia, leczył naszą postać. Oczywiście nie mieliśmy tego jak sprawdzić, poza przeciągnięciem mikstury na siebie, co w wielu wypadkach mogło skończyć się biletem do Mythar, z racji iż przedmioty konsumpcyjne z sosnowego odludzia miały bardzo nieprzewidywalne efekty. A często było tak, że przez to, że skończyły nam się mikstury na ekspowisku, bo nie wystarczały one na długo, nierzadko musieliśmy leczyć się tym, co zdobyliśmy w trakcie naszej wyprawy. Poza tym fantem i jakimiś neutralnymi odpadami z Vermontów, spadały z nich także unikatowe pancerze, a szczególnie najcenniejszy był chitynowy pancerz Vermonta Karmikwika, który posiadał całkiem niezłe SA oraz sporo leczenia turowego. Była to zbroja na wszystkie profesje, a wiecie, kiedyś takie itemy bardzo opłacało się nosić. Tym bardziej, że w tamtych czasach według niektórych opinii profesje nie różniły się od siebie niczym poza broniami. Obecnie Vermonty wypełniają większość powierzchniowych poziomów jaskiń, które ostały się w sosnowym odludziu i są swoistym zapychaczem, ponieważ jest cała masa innych ekspozycji na tym poziomie. I może się czepiam, ale poza zakonem równowagi, który mówi nam także, że możemy te same potwory spotkać również w zdradzieckim przejściu, to tak naprawdę nie mamy po co się teraz tam nawet udawać. Tym bardziej, że do miasta krasnoludów Mirveris Adur możemy dostać się błyskawicznie windą z liściastych rozstai. Lecz zanim wejdziemy do chodników Erebet, warto się przyjrzeć jeszcze jednej rzeczy, którą na pewno minęliśmy gdzieś po drodze. Mimiki. Drogocenny skarb i skrzynia pełna kosztowności to potwory, które kusiły graczy złotem leżącym obok nich.
O kurde, mamy walkę tutaj, sprawdzian po prostu życia z tym drogocennym skarbem. Za blisko, kurde, do niego troszeczkę podeszliśmy.
O kurczę.
Skrzynia, ona tu stoi po prostu na środku drogi, nie? I ona atakuje.
Skrzynia.
Skrzynia.
He's just standing there. Menacingly!
Co jednak powodowało, że tak wielu graczy dawało się na to nabrać? Cóż, dawniej w Margonem NPC również miały wyświetlany poziom tak samo jak potwory, przez co na pierwszy rzut oka nie różniły się one od nich tak bardzo poza podświetleniem poziomu na czerwono przy dużej przewadze poziomowej, bądź możliwością zainicjowania walki z nimi zamiast dialogu. Tym bardziej, że na niższych poziomach koło impów występowały mimiki, które były NPC-ami, a ich poziom wyświetlał się na żółto. Gdy jednak przyszło się nam już o tym przekonać, było już za późno. Ci, którzy osiągnęli dostateczny poziom, by pokonać taką skrzynię, mogli zdobyć z niej worki z dużymi ilościami złota, czasami nawet unikaty dające paręset k, a ze skrzyń pełnych kosztowności dropiły nawet heroiki dające po parę milionów. Jeśli byliśmy jednak na tyle wytrwali, że nie ulegliśmy pszczołom, pająkom ani podstępnym skarbom, mogliśmy wreszcie dotrzeć do podziemnego miasta krasnoludów i demiliszy.
Demilisze były najlepszym ekspowiskiem na przedział od 60 do 70 poziomu w grze. Daleka droga do nich nie odstraszała graczy pragnących szybko dobić level na tym przedziale. Demilisze występowały w bardzo dużych grupach z Vermontami i zadawały obrażenia od błyskawic. Wysoki rozrzut obrażeń sprawiał, że słabsi gracze mogli nie dawać sobie z nimi rady. Można było to jednak łatwo skontrować, zakładając przedmioty z odpornościami na błyskawice. Co niektórym profesjom, zwłaszcza magowi, umożliwiało ekspienie na nich już od 50 poziomu, wraz ze wsparciem umiejętności, jaką była ściana ognia. Właśnie, ściana ognia oraz deszcz strzał były fantastycznymi umiejętnościami do ekspienia jak na tamte czasy. Przeważnie wystarczyły nam tylko 3 lub 4 takie ataki, aby położyć całą grupę przeciwników. Wystarczyło jedynie wytrwać. Nie był to jednak wielki problem, jeśli mieliśmy wystarczająco dużo SA, by chociaż raz zdublować potwory oraz sporo niezbalansowanego leczenia turowego, które potrafiło nam odnowić nawet z 20% utraconego HP w jednej turze. No ale wracając, same demilisze poza kilkoma złowieszczymi neutralami posiadały w swoim szablonie jedynie orb na maga, dotyk zimna. Czym jednak są same demilisze? Cóż, Wikipedia mówi, że kiedy Licz uznaje, że poznał już wszystkie tajemnice, jakie mógł dać mu świat materialny, kontynuuje swe poszukiwania w miejscach, w których nie potrzebuje materialnego ciała. Czy więc można założyć, że każdy demilisz jest przemienionym liszem? Nie do końca. Demilisz, bardzo często wymawiany przez Margonemczyków także jako demlisz, choć w założeniu miał być istotą silniejszą od lisza, to przynajmniej w Margonem nie jest. Skąd jednak wzięły się demilisze zamieszkujące kopalnię Sosnowego Odludzia? Odpowiedź na to pytanie skrywa wojna magów. Ci, którzy stali po stronie Razga Aberu w bitwie mającej miejsce w okolicach Tuzmer, w momencie, gdy szala zwycięstwa zaczęła przechylać się na ich niekorzyść, zaczęli salwować się ucieczką. Wielu z nich udało się zbiec przed wrogimi wojskami w podziemne jaskinie Sosnowego Odludzia, a oddziałom dowodzonym przez Ezafa nie bardzo chciało się wchodzić do niebezpiecznych jaskiń. Magowie, nie mający przed sobą żadnej drogi ucieczki, najzwyczajniej zagubili się w jaskiniach, gdzie pomarli z głodu bądź zginęli z rąk potworów je zamieszkujących. Ich dusze były jednak zbyt złe, zbyt nieczyste, by odejść w zaświaty. Stąd po ich śmierci przybrały one formę przerażających upiorów, powstałych z uczucia niespełnionych ambicji i nienawiści, które wydrą duszę każdemu, kogo spotkają, próbując zaspokoić tym samym swoje pragnienie zemsty. Na mapach, po których rozsiane są demilisze, możemy odnaleźć wiele torów, wagonów i porzuconego krasnoludzkiego sprzętu. Znajdujące się nieopodal miasto Ograbardun wydawałoby się być ostatnim azylem krasnoludów i zaledwie namiastką czasów ich świetności, która miała zostać odbudowana dopiero poprzez odnalezienie przejścia do Salmir Veris Adur. Oraz trzeba było iść tam także po sztabkę srebra, aby naprawić koncentrator w questie na teleport do Tuzmer. Bo ten górnik w Karkachan jej nie sprzedawał. Ta funkcja pojawiła się w grze dopiero później. Swoją drogą, ten krasnolud nadal posiada tę opcję dialogową aktywną, jeśli posiadamy questa. Ciekawe, czy ktoś z was jeszcze o tym pamięta.
A poza tym, to nie rozumiem, dlaczego po śmierci gdzieś w pobliżu tych starych demiliszy nasza postać leciała zawsze do Mythar, zamiast respić się w Ograbardun, skoro było to przecież miasto. Gracze w tamtych czasach musieli mieć w sobie ogromną determinację, żeby wracać taki dystans po głupim dedzie tylko po to, żeby w trakcie dobijania tych kilkunastu procent znowu przypadkiem się na czymś wywalić, gdzieś po drodze. Niemniej jednak Ograbardun było ostatnią bezpieczną przystanią przed tym, co czekało na nas na najniższych poziomach jaskiń. A przedznaką tego mogły być grasujące po komnatach wredne stworzenia. Impy. Impy były bardzo dobrym ekspowiskiem, składającym się głównie z impów oraz ich sługusów. Podobnie do demiliszy, te również zadawały obrażenia od błyskawic i tak samo łatwo padały od umiejętności obszarowych. Okazjonalnie w grupach występowała elita Imp Demon Ognia, z której można było zdobyć wyjątkowe przedmioty heroiczne. Ze zwykłych impów natomiast leciały tylko ogniste kryształki oraz okazjonalnie przedmioty unikatowe. Liczne kawałki szczurzego mięsa rozrzucone po jaskiniach sugerują, jakoby były one ich ulubionym przysmakiem. Same impy są jednak tylko namiastką tego, co pozostało po owianym tajemnicą zakonem ognia, istniejącym jeszcze przed wojną magów. Jego członkowie, poza kultywowaniem świętości wiecznego ognia, posiadali umiejętności przyzywania demonów ze sfer poza czasem na swoje usługi bądź alchemiczne składniki. Dowodzi tego dawny naszyjnik znaleziony gdzieś w skalnym cmentarzysku, wspominający o szlachcicu, który miał rozkazać wojsku porwać demony po to właśnie, by wykonały dla niego wspaniałą biżuterię przypominającą słoneczne promienie. Bardzo sensowne wydaje się być stwierdzenie, że najwyżej postawieni członkowie zakonu ognia mogli być w posiadaniu przedmiotów i zaklęć, które pod młotem mistrza Vorundiela pozwoliły im złączyć swoje dusze w demoniczną istotę o odrębnej świadomości. To jednak zaledwie teoria, których na ten temat można snuć wiele. Prawdy pozostaje nam się tylko domyślać. Była to ostatnia rzecz, którą mogliśmy spotkać przed wejściem do kuźni Vorundiela. A dostać się można było do niej aż od trzech stron, chociaż najpewniej najlepszym sposobem było zrobienie tego za pomocą teleportu wypadającego z magmowych golemów. Skąd jednak wzięła się nazwa tego miejsca i potwory tam występujące? Odpowiedź możemy znaleźć w Księdze Golemów, którą można zdobyć z potworów znajdujących się na Ceneum. Mianowicie, jak czytamy, mistrz Vorundiel był jednym z przybranych synów Giriela, krasnoludzkiego władcy Mirveris Adur. Gdy Giriel został zamordowany przez wysłanników z Margorii, Vorundiel zdawał sobie sprawę, iż przez niechęć krasnoludów do ludzi będzie on zmuszony do morderczej pracy z kilofem,
Witamy w kolonii.
bądź zostanie wygnany z miasta. Nie widząc dla siebie innego rozwiązania, postanowił on więc wykraść ze skarbca krasnoludów przeklęte kowadło. Nieużywane od wieków, pozwalało ono wykuwać najpotężniejsze przedmioty. Bowiem sam Moradran zawarł w tym przedmiocie moc rozporządzania siłami samej ziemi, sprawiwszy jednak, że każdy, kto z niego skorzystał, popadał w niekończący się głód perfekcji i nie mógł przestać wykuwać na nim przedmiotów. I taki los właśnie spotkał Vorundiela, którego znamy do dziś. Kowal, rezydujący wokół ruin zasypanego Ograbardun, poza tworzeniem przedmiotów uznawanych przez niego za niedoskonałe, tworzy również golemy, które, wykute z granitowych skał, wrzucone w strumień magmy, zaczynają magicznie ożywać.
Co jest jednak przyczyną takiego stanu rzeczy? Odpowiedź kryje się na najniższym, 10. poziomie jaskiń Sosnowego Odludzia, najgłębszej lokacji w grze, a jest nią piekielny arcymag.
Dla wielu widok piekieł na zawsze znalazł odbicie przerażenia w ich spojrzeniu, dla mnie zaś stał się natchnieniem. Mówią, że to pragnienie potęgi wiedzie ku wiecznemu potępieniu, że nie ma już odwrotu. Głupcy odwracają się od prawdy, że gdy nadejdzie krwawy świt, który pochłonie wiele żyć, to w dobie ognia i zimnej stali w końcu przyjdzie im zmierzyć się z przeznaczeniem, a krew wsiąknie w spragnioną ziemię. I po wtóry zatrzęsie się pod ziemię, gdzie ścieknie ten krwawy deszcz. By oczu piekielny żar, żywy ogień trwogi, w sercu ich stał się tak bliski i srogi. Na wieczność. Abuksar Demidea.
Przez długi czas nie wiedzieliśmy o nim praktycznie nic. Poza tym, że był on wysokim demonem rezydującym na granicy podziemi i piekieł, piekielnych czeluści. Kapituła magów ujawniła mi jednak, że piekielny arcymag przybył do tego miejsca po przegranej wojnie magów, gdzie używając swoich mocy zalał on okoliczne jaskinie magmą, czyniąc z jednej z nich siedzibę dla swoich wyznawców. W swojej podziemnej świątyni, z dala od powierzchni, mógł on tam bez skrupułów i zagrożenia prowadzić swoje zakazane praktyki, dzięki którym stawał się coraz bardziej potężniejszy. Armia, stworzona z ognistych pomiotów przywołanych do życia za pomocą jego magii i golemów wykuwanych w szale przez Vorundiela, stanowiły wyzwanie nawet dla najbardziej doświadczonych poszukiwaczy przygód, a przecież były one niczym naprzeciwko niego samego. Mimo wspaniałej straży i destrukcyjnej mocy, jaką posiadał, piekielny arcymag został jednak pewnego dnia pokonany przez którąś z grup bohaterów wysłanych przez kapitułę magów, a wulkan Politraki, będący sercem Magradit, stał się jego nowym więzieniem. Roztrzaskanie jego pierścienia uwolniło zrozpaczone dusze, które wreszcie mogły odejść w zaświaty, a arcymnisi pozostali w gruzach zapieczętowanej komnaty na wieki. Letarg, w który został wpędzony arcymag, nie trwał jednak długo. Drzemiąca w nim siła, którą nagromadził w sobie przez lata, przywróciła do życia na nowo źródło wulkaniczne, a wraz z nim feniksy, które na powrót zbudziły uwięzionego demona ze snu. I tak, piekielny arcymag wyczerpany z odległej wyspy poprzez swoich szpiegów śledzi teraz losy Margonem. I cierpliwie czeka, odbudowując swój zakon, być może na kolejną wojnę, by wykonać swój kolejny ruch. Ogromna różnorodność potworów i fauny występującej na terenach Sosnowego Odludzia czyniła z tego skupiska miejsce niemal magiczne, które przyciągało do siebie graczy o szerokim pułapie poziomowym. Genialnym pomysłem było stworzenie wielu wejść do jaskiń łączących się ze sobą, zawierających różne potwory, których siła wzrastała tym bardziej, im głębiej postanowiliśmy zejść. W ten sposób wielu z nas mogło po przerwie powrócić do dalszego eksplorowania jaskiń, by z ciekawości zmierzyć się z niebezpieczeństwami czyhającymi na nas na coraz to niższych poziomach. Niestety, obecnie pierwotny zamysł tego miejsca został zatracony, lecz nie tylko to.
Weźmy na przykład strzępki historii, które możemy poznać tylko z przedmiotów wycofanych z gry, będących częścią starych HeroQuestów, które później znalazły się w szablonie Krakena. Nie mam nic przeciwko nowym HeroQuestom, jednakże nie rozumiem trochę, dlaczego ktoś zadał sobie tyle trudu po to, by skonstruować spójną historię i przekuć nostalgiczne artefakty na nowo, tylko po to, by później o nich zapomnieć. Opisy w przedmiotach obecnie zdają się nie pełnić już tej roli co kiedyś, rozbudowywania świata gry, a raczej są tylko ścianą tekstu, niepotrzebnie wydłużającą statystyki przedmiotu. Najlepiej widać to na przykładzie starych przedmiotów znajdujących się w szablonach potworów z Tuzmer i Tchuzal. Stanowiły one znakomite uzupełnienie informacji o tychże miejscach, ujawniając część jakiegoś wątku z dużą nutą niewiadomej, czyli czegoś, co jest bardzo charakterystyczne dla dobrze stworzonych opisów przedmiotów. Może musimy spojrzeć prawdzie w oczy, że Margonem z czasem celowo zatraca swój aspekt fabularny. Eventy w grze stają się powtarzalne i przewidywalne, questy nie są już tak opłacalne jak kiedyś, przez co ulegają uproszczeniu, a konsekwencje zostają zniesione, by w ich miejsce pojawiły się nagrody. I jest ich sporo, na każdym kroku, po to, abyśmy czuli, że zawsze odnosimy korzyść z naszych działań i nasz czas nie jest stracony. Obecnie Margonem na każdym serwerze pełny jest dominujących klanów, które zaciekle rywalizują między sobą, gromadząc przy sobie najrzadsze i najbardziej wartościowe przedmioty. To, co teraz najbardziej się liczy. Z blasku chwały wszyscy gracze Margonem będą osuwać się w cień zapomnienia i cykl ten będzie trwał. Będą pojawiać się coraz to nowe, konieczne w ekwipunku legendy, które zapragnie zdobyć każdy, a wypalonych weteranów zastąpią ich wrogowie i zdrajcy, którzy gdzieś na szlaku euforii i zwycięstwa z zazdrości zaczną walczyć między sobą. Sprzeciwiam się temu, by to były moje ostatnie wspomnienia z Margonem.